Ej, dojdę? Czekaj, oj.
Dawid się zaraz spali.
O, dzięki.
Oj, oj, oj.
Już żyje.
No to rip. Papa.
Specjalna ta! Specjalna.
Jarał.
To jedna osoba... Jedna osoba traci życie, jak to otwiera.
Tak.
A ja...
No.
Nie wiem kto.
Ja mam, ja mam. Obiema.
No nie wiem. Sklejone mam te włosy. Czekajcie.
Siema! Co tam?
Siemano, mój biseksualny ziomku.
Witam pana biseksa naczelnego.
Cześć, co tam? I shot.
Przypomniał, ej nie, jak szedłeś, więc jaki shot mi się przypomniał? Gola N P C na move.
Cztery, pięć. Brawo.
Esz? O, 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 o.
Co ty robisz? Patrz, kolejne pięć. Jeszcze pięć, jeszcze pięć, jeszcze pięć. Pięć, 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 pięć pompek. Pięć pompek. Pompy, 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 pompy. Dawaj, dawaj.
Później mogłabyś mi mówić Kane. A ja nie chcę komuś mówić Kane, tylko ja muszę widzieć Kane'a przecież.
Co?
Znaczy ciężko mi go widzieć, mam torbę na głowie. Ty gówno?
W sensie jego torbę?
Ty jesteś kurwa głupi, Wudu.
Nie no, tak powiedziałaś.
Zaraz jak na ryby. Ale uważam, że spoko, nie? I są, patrzcie. Kurde, mogłam X S, ale bałabym się, że widać było pół tyłka. Nie? Jest Okej. No, także ej, no jestem pierwszy raz.
Ej, Natalia nie żyje, możemy iść dalej.
Nieprawda, jestem tutaj! Zostawiaj mnie!
Ciekawe, czy żyje.
Sam słyszałeś.
Pada deszcz.
Ciekawe, czy żyje. Chyba Nie.
żyje!
Puh, chyba nie.
Skurwysynu jebany.
No skurwysynu umrzesz w końcu, czy nie?
A ty kurwo! Będę ożywał, gówniaku jebany.
Co skurwiel. Chłop cały czas się wskrzesza, no.
Śmieciu jebany, skąd ty wiesz, gdzie ja jestem?
No No, no ile można? No, no kurwa!
Jest, czego mam nie likować?
Ekranu, kurwa.
Kodu, którego jeszcze nie ma.
Nie, chodzi, Chodzi o to, że jak będziesz dołączać i będzie kod do dołączenia, to żebyś cały ekran wyłączył, żeby nie było widać po prostu.
W grze, w grze, tak? Okej, dobrze, dobrze. Yy, jeszcze mam pytanie, jak mi się w międzyczasie podczas gry pobierze Sea of Thieves, to mogę wyłączyć to na GeForce Now i odpalić sobie normalną gierkę? I po prostu wyjść i wejść na serwer?
tak.
Musi ktoś po prostu zaprosić wtedy. Właśnie, bardzo...
Olek, może wymyślimy nową wiarę.
Ja wierzę w siebie.
Może być. Olek jest naszym bogiem. Au! Chwała Olkowi.
Po wielu latach. <laughs> Jak będziesz klękać, to spoko. Ale... E...
U ciebie też się będzie klękało, może coś nowego. We wszystkich tych wiarach trzeba klękać. Stawać na głowie na przykład.
Cele są różne, ale... E...
Wyobraźcie sobie, że Olek zmyślił wiarę, w której robienie lodu to jest część modlitwy?
Ja
Szanowałabym cię, stary, tak strasznie za to.
ale nie mogę powiedzieć tego na Twitchu.
Dobra, biorę, teraz rozwalam dla Wojtka, co ja mówiłam? B cztery. Dobra, biorę B cztery. B cztery. Kurwa, mamy problem.
Zakaz streamowania masz od Włodara. Powiem ci tak. Jakby Włodar chociaż dwa lata streamował, to może by mógł jakieś zakazy dawać. Na razie to on jest new genem na Twitchu, więc... Lamusy dupa cicho.
Ja muszę wrócić do kontentu takiego, bo ja muszę... Ej, ja muszę, ja sobie chcę coś porobić.
Ja też chcę podpierdalać w tym sezonie teraz. Ja, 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 w ty, ja w tym momencie chcę odpalić się w chuj, nie? Ogólnie ja już nawet miałem rozmowę z kilkoma osobami.
Pa.
<laughs> O kurwa, tak to nie będę <laughs> O kurwa.
Tak będę robił. Włodarz.
Zonie, gościu, kurwa.
Ja p***ole! Insekt!
Ja.
Dobrze. A nie powiedziałeś cztery, to teraz giniesz.
Powiedziałem, ale, ale cicho. Przecież żyję.
Masz kurwa mówić głośno, tak jak ja na streamie, a nie cicho. Myślach sobie
Odpierdol się ode mnie!
Ty się kurwa pierdol, rozumiesz?
Nie, ty się pierdol.
Do, dobrze sobie życzycie, tak
No.
Kurwa, Rysiek mi do śmietnika wlazł i grzebie mi w śmieciach. Ryszard!
Ej, Ryszard to jest trochę taki śmieciarz, co?
On jest jak żul.
No właśnie, nie? Ale słodko, no. Mieć takiego żulowego kota.
Kurwa, nie, nie mogę go wyciągnąć ze śmieci.
Nie, nie puszczam noty za punkty ze względu na to, że jest song request.
Nie chcę wyjść.
No, jestem ciekaw ten. Dobra, już w ogóle grafikę mam w ogóle przygotowaną na ten, na ogłoszenie wyników slotowych. Będziecie, czy będziecie w szoku? Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że się nigdzie nie pomyliłem.
Hades, dzięki za pięć. Thank you for the... Oh my god, thank you for the five gifted. Oh my god, I love you so much. Thank you for the five gifted. Hades.
Dobra, wiesz?
Masz za punkty, co, je, co jadłeś na obiad?
Tak, sto tysięcy punktów to kosztuje.
O kur... Co ja zobaczyłem?
A czemu ona napisała X D?
Maybe lower.
Fliszuję lower. Możesz... Nieważne.
Kurwa, rozjebie coś zaraz.
No dobra. Tyle macie kurwa z lig.
Ale jak ci się uda, to jeszcze raz wejść, to git.
Jestem Torek, Torek, Torek.
No
Gdzie teraz, gdzie teraz?
No nie, nie możecie dwóch naraz!
Torek ręka, Torek ręka.
No, no nie mogę dwóch naraz rąk kurwa podać! Ja pierdolę, rzuciłeś mnie!
Misiaku, nie musisz ukrywać tego, że mnie uwielbiasz. Ja to rozumiem. Kto by się mógł oprzeć? No przestań. <laughs> No przestań. Pewnie ci przykro, bo jesteś pewny, że na przykład nie masz szansy u mnie, u mnie, ale może masz. Może warto spróbować.
No kurwa, na czat zerknąłem, nie wierzę.
No co ty robisz? Poważne tutaj batalia, ty na czat patrzysz?
No bo pierdolą jakieś kocopoły, kiedy rolki I R L, kurwa. W ponie- wlany poniedziałek, kurwa. Nie wiem, kiedy rolki I R L. Jak będzie event.
Rozjebałaś mi wspinaczkę po górach.
Weź alupiankę i ją usmaż. Co ty robisz?
No, <laughs> próbuję wyciągnąć.
Ja.
Uwaga, moi drodzy, przedstawiam mrocznego elfa, tak on się prezentuje. Tutaj mamy różne rany. Co prawda trochę zakryte włosami, ale to nic. I do tego mamy taki zwykły czarny kombinezon, jak, e, jak z jakiejś walki. Także proszę bardzo. Riz? <laughs> Dojebane, o. Dziękuję. Cieszę się bardzo. Cieszę się bardzo. Co prawda w uszach za długo nie wysiedzę, bo musiałam je tak ledwo co założyć i mam tą perukę ściśniętą na głowie wręcz. Ale... Ale chyba jest git. No i mamy do tego taki, taki strój. Długi po prostu, jak some kind of a killer. Nie wiem, można tak zrobić ewentualnie. O, ładnie jest chyba. No, dziękuję bardzo. Dziękuję.
Patrzcie to. Taśma ekipy z autografem wujka Łukiego. I patrzcie teraz to. A i co kur... I co kur... Można kurwa żyć w Polsce? Można żyć. Taśma ekipy z autografem Fritza. Kumacie? Że ja podbiłem do nich na nagraniach, oni mi dali.
But, a ja ci założę taktarowa na nogę.
Traktora? Traktora, kurwa?
Taktarowa. Dźwignia na, na łydkę. Nie?
Ale co, ale...
Normalnie się da wyślizgnąć, a jak masz buta, to się nie wyślizgniesz.
No ale powiedz mi... Czy za... Ale nie, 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 właśnie, bo ja, ja próbuję do, dotrzeć z jakiegoś sensu twojej, twojej propozycji, kurwa.
Okej.
Ale w związku z czym ten, ten traktorem? Że, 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 że chcesz widzom pokazać, że, że umiesz?
Nie, chodzi o to, że na macie, jak trenuję jiu-jitsu brazylijskie.
No to wiemy to. Już kiedyś mówiłeś o tym.
Tak, to zawsze jak mamy dylemat, czy zakładać buty na trening, czy nie, to, to mamy swoje plusy i minusy, jak są buty.
A, nie, nie. Ja, nie, ja, ja od, ja, nie, nie, ja od, ja od wielu, wielu, od wielu lat
Ja broń Boże w ciebie nie uderzam, Marcin. Kurwa, zaraz kolejny konflikt.
Ty odbierasz jako atak wszystko.
Nie, przestań, wariacie, nie.
Ej, ale w sumie Tak go napierdalał każdy, kurwa.
nie. Nie, nie, nic nie odbieram jako... jako...
Pa, ale wszy, wszyscy chcieli się z nim bić, że teraz każde słowo jest odbierane.
No tak!
No wbiła level up. Tak? Tak się wydarzyło, kurwa. Wbiła level up. Więc Bartosz wziął wave'a, co było totalnie spoko. Zaczął bić plate'a, co było totalnie spoko. No i powiedział, że no, nie poczekałeś na mnie, wiedziałeś, że zginiesz. Mnie ukarałeś. To nie, podjąłem taką decyzję. W tym momencie zaczął to napierdalać falę. Ja potem jak, jak się, jak mnie ocenił, że ja to zrobiłem, że się do niego przypierdolić, to stwierdził, że mi kara, karze. Taka jest prawda. Karał mnie. Ale ja wiem, ale ja mu to tłumaczę.
To, to mów. Bo ty źle socjalizowałaś koty. Źle socjalizowałaś koty. Powiedziałam. Musiałam ci to powiedzieć. Musiałam ci powiedzieć, możesz mi zabrać moda. Ale ja ci to musiałam powiedzieć. Pół godziny mówiła w kółko to samo. W kółko. To samo. Żeby na koniec, żebyśmy doszły do wniosku, że to, co widziała u mnie na streamie, to nie jest cała prawda z tego, jak przeprowadzałam socjalizację z separacją kotów. Ja powiedziała, dobra, ja rozumiem, ale, ale ja tylko to widziałam. Tylko to widziałam. B D Świta mi obiecał, no i zakończył karierę. Unlucky.
I mam doskoza, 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 doskoza. O, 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 Wiksoza.
A tam też jest skrzynka, tam też jest skrzynka, kurde, ile skrzynek.
Moja skrzynka, jeszcze nie otwierałem żadnej.
Yeah. Popatrzcie.
Wiedziałem, że na któreś drzewo, Dawid, to to było drzewo. No na jak? <laughs> Co ona zrobiła? Że tam nie było wejścia. Tu
Kurczę, jak można dodawać N-wordy i murzyńskie do ważnych jest kilka chwil, których nie znamy, no. Tak jakbyś do rosołu dodał, nie wiem, stary.
Gówna.
<laughs> No.
Ciągnij, ciągnij, jeszcze, jeszcze.
Mam full. Aż podkręciłam.
Kurwa, na boksa wszedł. Short tu.
Flashing. Flashing window for you.
Two more short. Aim for the head, aim for the head.
Jedziemy! Halo, gdzie reakcja?
Aha, się nie podzielisz.
Ja pierdolę.
No widzisz, to bardzo łatwo.
O, przeżył! Pandorę użył, Pandorę użył! O, już nie, już G G jednak. O, żyje!
O, żyje!
Dwa razy Pandorę użyłem, o!
No no kurwa, bronię mi wyjebał. Dobrze, kupiłem se chociaż.
Zestrałeś, kurwa, i ob... Miałem obliczone. Kurwo!
Kurwa! Nie! Czemu się wracasz nagle z kutasa?
Kurwa! Jezus, ja już jestem w spermach, nie mogę grać tak. Jakbym zginął, to bym raz... Walnąłbym taką bombę w moment... Odkupowałbyś mi monitor, byś mi...
Ty kurwa.
Byś mi szmato kupował monitor, no ale przysięgam ci, byś mi... Albo bym się nigdy w życiu do ciebie nie odezwał. Odkupowałbyś mi monitor, albo bym się nie odezwał w życiu do ciebie więcej.
Ale obsrany byłeś, co? Nawet nie miałem kurwa broni.
Ej, co? Proszę, dla ciebie. Nie, nie, to, to, to leczy, to leczy, zostaw. Dobra. Ty, gdzie ona jest?
Nie wiem. Halo!
A kurwa! Ja pierdolę! Nie no. Dobra. Jak ty nie żyjesz?
Ale zbejtowani.
Nie.
Dobra, dobra, mogę tam
Jak coś, my tą lianą na drugą stronę przeszliśmy. Dacie radę?
Tu? Czy tą?
Tu. I tu w lewo, na półkę.
No dobra.
Tam gdzie to...
Kurwa!
Szmato!
Salto zrobiła, jakie ładne.
Yy, dawaj Franco na streamie i...
A gdzie on ma? To go wystarkujmy. Wjeżdżamy i kurwa wyłączamy mu streama i chuj.
Ja go złapię.
A ja wyciągam plecak.
Ściągam, ściągamy plecak, zabieramy mu widzów, ja go przeliżę i mamy kurwa hita. Robimy to.
A on ma I R L-a teraz czy nie?
Można mu...
Short, pierdolę. Chuj! Pośmialiśmy się, kurwa, pośmialiśmy się i przejebaliśmy mecz. Pier...
A Menders dzisiaj z nami gra?
Nie.
No właśnie nie wiem, co z nią jest. Nie, no miała grać. Czekaj.
Tak?
No.
A to szmata.
Że miała da... <laughs> Co ci powiedziała?
Bo do mnie dzisiaj dzwoniła, że przez trzy dni nie będzie ze mną grać.
Dlaczego?
Bo pisze pracę magisterską.
Skończyła właśnie, ona, ja dzwonię, godzinę, godzinę temu do niej dzwoniłem, skończyła i sobie odpoczywała. No mówię, to, to chodź.
Ja się zgodziła, albo stwierdziła, że ma dość mojego pierdolenia. Czy... Karolinka, mamy coś słodkiego? Mamy coś słodkiego?
No, tylko ciebie.
O, widzę, Karolinka, jak ty ryzujesz, jak trzy inne kobiety, znaczy dwie inne kobiety są jeszcze w lobby.
Nie ma pałacu.
Ja do mnie chcę, mam Co tu się odpierdala? O kurwa, ej, nie trolujmy.
Kurwa!
Tego mogę.
Co ty robisz?
Goszczę kapibarę.
Zajebiście.
Pietra.
Nie, bo...
Czekaj, jak to było? O tak. Cyk. On jest na tym. Above you. Nie no, kurde. Ja meczyk mam Shelly.
Dziewczyny miały największą ilość bingo. Przez chwilę się bałem, że nagle się okaże, że są trzy drużyny na drugim miejscu i musiała być dogrywka. Na szczęście okazało się, że Nathan, Bloody i Nexe mieli o jedno bingo więcej niż my, Luki yy, i... Ktoś jeszcze był? Nie, my i Luki, no, czyli trzy osoby, trzy grupy, no. Więc zwycięzcą turnieju jest tak, Nieuczesana, Olaczka, Naja, drugie miejsce Nathan, Bloody, Nexe. Więc tyle. No co mogę powiedzieć? A Rybson? Rybson miał cztery bingo zrobione. Rybson, Rybson...
O Boże, ile tu jest tych... Tych purchaw.
Spokojnie.
Ej, Natalio!